Witajcie na kanale Pociągi. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam projekt kolei, który miał przejeżdżać przez Polskę. Na swoim pokładzie oferować miał niebywałe luksusy, a rozstaw torów pod tę kolej miała być ponad dwa razy większa niż standardowa. Będzie bardzo ciekawie, tak więc zapraszam Was do oglądania. Trudno wyobrazić sobie wagony o wysokości siedmiu metrów i szerokości sześciu metrów, ale właśnie w takich wagonach znaleźć się miały całe sale bankietowe oraz sceny. Pociąg ten miał łączyć miasta i państwa zdobyte przez Niemcy podczas drugiej wojny światowej. W Niemczech w tamtym okresie można było zaobserwować ogromne zamiłowanie do wielkich budowli. Wszystko musiało być wielkie i majestatyczne, aby pokazać imperium tego kraju na arenie międzynarodowej. I właśnie efektem ubocznym jest pociąg, o którym dzisiaj usłyszycie. Mimo że wiele z tych projektów, jak i ten, nie miał większej szansy na powodzenie, to entuzjazm malarza z Austrii był na tyle duży, że każdy w takie projekty wierzył. Jednym z tych projektów był plan modernizacji niemieckiej kolei i mimo że nie ma nic złego w tym, że kraje, które były w dobrym położeniu finansowym, chciały inwestować w rozwój infrastruktury kolejowej, to jednak projekt ten był, lekko mówiąc, trochę przesadzony. Pociąg ten miał nazywać się Breitspurbahn, czyli tłumacząc na język polski kolej szerokotorowa. Pociąg ten miał mieć aż sześć metrów szerokości i siedem metrów wysokości, a długi miał być nawet na pół kilometra. Na pokładzie tej bestii znaleźć mieliśmy baseny, całe sale kinowe czy baterie dział przeciwlotniczych. Można powiedzieć, że forteca połączona z luksusowym hotelem. A jak wyglądały kulisy przygotowania takiego pociągu? Historia tego pociągu zaczyna się od sytuacji w Niemczech po pierwszej wojnie światowej. Przez fakt konieczności wypłaty reparacji wojennych sytuacja finansowa Niemiec jest w słabej pozycji, co skutkuje tym, że brakuje pieniędzy na inwestycje związane z transportem. Tak naprawdę inwestycji nie było, a jedyne co mogła zrobić niemiecka kolej, to naprawiać aktualny tabor. A nawet i na to nie starczało pieniędzy. Również sytuacja ta ograniczała korzystanie z kolei w Niemczech. Po przejęciu władzy przez N S D A P i ich projektach pobudzenia gospodarki Niemiec, kolej otrzymała, można powiedzieć, drugie życie. Powstały nowe fabryki oraz zakłady pracy w celu odbudowy tego środka transportu w Niemczech. Trzeba pamiętać, że w okresie międzywojennym kolej w Niemczech była jednym z najlepszych środków transportu. Jednak wszystko bardzo się rozwijało i wydajność tego środka transportu spadła, przez co trzeba było pomyśleć o zmianach.
Jak wyglądała sytuacja kolei w tamtym czasie na świecie? Większość torów była o rozstawie niecałych półtora metra. Był to taki standard, który wywodził się z dziewiątego wieku z Anglii. Potem ten rozstaw przyjął się tak naprawdę na większości kontynentu. Generalnie Niemcy miały kilka opcji naprawy tego problemu. Pierwsza to po prostu mocniejsze i szybsze lokomotywy. Druga to gęstsza sieć połączeń, a trzecia to, tak jak wspomniałem, całkowita przebudowa kolei. Końcowo padło na tę ostatnią opcję, gdyż Niemcy uznali, że aktualny standard kolei jest już przestarzały i nie będzie odpowiadał wymaganiom kraju w kontekście szybkiego rozwoju. Brali oni również pod uwagę kraje, które chcieli podbić podczas drugiej wojny światowej i to, że i również tam musi być szybki i sprawny transport. Innymi słowy, kolej dla Niemców miała być trochę jak luksusowy statek dla Imperium Brytyjskiego. Tak więc postanowiono podjąć decyzję, aby zwiększyć rozstaw szyn aż do czterech metrów. Jednak nie wszyscy byli za realizacją takiego pomysłu. Głównie z tego powodu, że byłby to długi i mozolny proces. Zamiast tego proponowali oni stworzenie linii czterotorowych, które mogłyby jednocześnie obsługiwać pociągi o normalnym rozstawie osi. Jednak władze nie brały pod uwagę takiej opcji i tak postanowiono rozpocząć pracę nad koleją szerokotorową. Projekt ten angażował największych partnerów handlowych jak na tamte czasy. Prace koncepcyjne nad tym projektem prowadziło prawie aż dwieście osób, z czego blisko połowa to byli inżynierzy. Mimo iż początkowe założenia były takie, aby stworzyć kolej o rozstawie szyn czterech metrów, to w czasie prac zredukowano te cztery metry do trzech metrów. Wzięto również pod uwagę linie w samej Europie. Co ciekawe, ważnym kierunkiem, gdzie miała dojeżdżać niemiecka kolej, miała być Ukraina, gdzie widzieli on swój spichlerz w przyszłości. Dlatego jedna z linii miała z Berlina prowadzić przez Kraków aż do Kijowa. Jeżeli chodzi o kwestie techniczne, to planowano, aby kolej ta poruszała się z prędkością dwustu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Nacisk na pojedynczą oś miała wynosić aż trzydzieści pięć ton. Sam skład o długości pięciuset metrów miał pomieścić ponad tysiąc pięćset pasażerów oraz towary, co mówi nam o tym, że całość mogła mieć nawet ponad kilometr długości i masę ponad dziesięć tysięcy ton. Dla porównania aktualne pociągi towarowe osiągają podobne wartości.
Rozpoczęto więc projektowanie aż czterdziestu jeden różnych lokomotyw, które miały spełniać swoją rolę na tych torach. Wśród tych projektów miały być pojazdy z turbinami gazowymi, ale i również jednostki elektryczne. Moc tych projektów miała być od dwunastu do nawet dwudziestu pięciu tysięcy koni mechanicznych. Jednak do najdłuższych składów miały być rozdysponowane jednostki o mocy rzędu nawet czterdziestu tysięcy koni mechanicznych. Niestety, mimo super założeń, to pomysł elektrycznych lokomotyw miał małe szanse przez słabo rozwiniętą elektryfikację kolei. Ale i na to znalazło się rozwiązanie. Zarządzono, aby kolej była zasilana z trzeciej szyny, tak więc na trasie musiało być umiejscowione kilka elektrowni, aby ten projekt zasilić. Również oprócz rozmiaru, pociągi te miały się wyróżniać ogromnym luksusem. Wszędzie miał być duży przepych, ale i również miały być przedziały dla robotników czy klasy średniej, żeby też mogli sobie pozwolić na podróż tym pociągiem. Przewidziano kilka klas wagonów. Wagon pierwszy, drugi oraz trzeciej klasy oraz wagony restauracyjne, jak i wagony sypialne. Co ciekawe, na końcu składu znaleźć miał się specjalny wagon końcowy, który miał pełnić dwie zasadnicze role. Po pierwsze, miał on poprawiać aerodynamiczność pociągu oraz dodatkowo znaleźć się tam miał taras widokowy dla pasażerów. Dlaczego ten projekt nie wypalił i czy dobrze, że nie wypalił? Na pewno dobrze, ale trochę nudno, gdyż ciekawie byłoby zobaczyć taki pociąg w ruchu. Nie wypalił dlatego, że zakończyła się wojna i były ważniejsze rzeczy do roboty niż budowanie siedmiometrowych pociągów. Jednak kilka wizualizacji się zachowało, a te są na pewno ciekawą historią.